Zobaczcie na te korbowody. A zobaczcie na seryjne. Taki szczuplutki mógłby się tutaj połamać. Myślę, że każdy bez problemu widzi tutaj różnicę, bez żadnych pomiarów. Szerszy, grubszy, no i oczywiście kuty. Czyli tą moc przyjmie, to uderzenie z kompresora przyjmie i się nie połamie. Tłoki. Zobaczcie na denko. No i zobaczcie, tutaj jest wybrany, jest takie głębokie denko, a tu jest płaski. Po co to się robi? Odprężamy silnik. Dlatego, że robimy doładowanie, w tym przypadku kompresor. Jeżeli będzie doładowanie, nieważne czy z turbiny, czy z kompresora, wtedy w komorze spalania robi się wyższa temperatura ze względu na ciśnienie powietrza. I co się dzieje w trakcie strojenia? Silnik zaczyna dzwonić, czyli wypadałoby cofać zapłon. Jeżeli nie chcemy tego zapłonu cofać i uzyskać tą prawdziwą, dużą moc, to musimy go właśnie odprężyć. No i miało być dzisiaj tak pięknie. Miałem poskładać sobie silniczek. Nawet kolor, zobaczcie. Charakterystyczny dla serii Ford Racing, ten niebieski. No i co się okazało? Okazało się, że jest problem z pierścieniami. Zobaczcie.
Problem jest o tyle kłopotliwy, że pierścienie po prostu są za małe. Całe szczęście, że Grzesiek wpadł na pomysł, by przymierzyć je przed montażem.
Wsadziłem sam pierścień w tuleję, który normalnie znajduje się na tłokach. Widzicie tą szczelinę tutaj? Tą przerwę? Ta przerwa ma mieć między zero przecinek dwa a zero przecinek trzy milimetra. Bierzemy zero przecinek dwa. Zobaczcie, wsuwamy i jest zero przecinek dwa, czyli jest idealnie. I z tym pierścieniem problemu nie ma. Okazuje się, że w komplecie pierścieni te srebrne, które są na samej górze na tłoku, są jakimś dziwnym nadwymiarem.
Po ich włożeniu szczelina łączeniowa jest praktycznie niewidoczna.
No i teraz weźmiemy coś bardzo cienkiego, o pięć setnych milimetra i próbujemy włożyć pięć setnych w szczelinę. No i zobaczcie, coś tam się próbuje zahaczyć, ale nie jestem w stanie tego zrobić. I teraz wyobraźcie sobie, że ufam temu, co jest napisane na pudełku, zakładam od razu pierścienie na tłok, tłok na korbowód, wkładam wszystkie tłoki do silnika, no i co, nie później uruchamia. Silnik się rozgrzewa, pierścienie puchną, zaczynają rysować gładzie cylindrów, no i silnik jest zniszczony. I tysiączki by tak uciekły, o tak jakbym rozrzucił. Dlatego wszystko trzeba sprawdzać. Teraz będę szukał pierścieni, żeby kupić odpowiedni wymiar. Jeżeli nie znajdę, to precyzyjne szlifowanie. No i będę składał. Miał być piękny dzień. Składania pięknego, cudownego, mocnego silnika. I wyszło jak zawsze.
Na wszelki wypadek wolimy nie wchodzić dziś Grześkowi w drogę. Mechanik z Ryglic musi mieć teraz chwilę na kontemplację.
Pierdać!